Salon Samochodów Używanych Euro-Kas ma przyjemność zaprezentować Państwu oryginalnego S U V-a Kia Sorento. Samochód pochodzi z polskiej sieci dealerskiej od pierwszego właściciela, który na bieżąco serwisował samochód w sieci Kia, dzięki czemu mamy zachowaną siedmioletnią fabryczną gwarancję producenta. Nasz egzemplarz to zadbany samochód z bezwypadkową historią i oryginalną fabryczną powłoką lakierniczą. Sorento to S U V z krwi i kości, którego sercem jest dwulitrowy silnik wysokoprężny o mocy stu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych, którego moc przynoszona jest przez automatyczną skrzynię biegów i napęd na cztery koła. Samochód jest bardzo bogato wyposażony, między innymi w takie elementy jak skórzana dwukolorowa tapicerka, panoramiczny elektryczny dach szklany, pakiet zimowy, w którego skład wchodzą podgrzewane fotele przedniego i tylnego rzędu siedzeń, jak i ogrzewana kierownica. Dodatkowo dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, fabryczna nawigacja z kamerą cofania i czujnikami parkowania oraz wiele innych. Sorento to propozycja dla osób potrzebujących samochodu, który zapewni im wysoki komfort jazdy w pakownym i eleganckim nadwoziu z możliwością pokonywania nawet najtrudniejszych górskich rozstępów, radzącym sobie w każdych drogowych warunkach. Samochód ma bardzo dobrą opinię wśród użytkowników, którzy chwalą go za bezawaryjność i ilość miejsca. Oferowana Kia sprzedawana jest przez nas na pełną fakturę V A T, co pozwala nowemu nabywcy na jego odliczenie, jak i dowolną możliwość finansowania zakupu samochodu. Zapraszamy do naszego salonu na prezentację oraz jazdę testową.